Siemanko widzowie, dzisiaj jedziemy na Farskie, idziemy właśnie sobie po rowerek. E, no i co? No i następny odcineczek w sumie będzie, no co mam więcej mówić? Mm, piszcie właśnie, czy chcecie odcinki bardziej z enduro, czy wolicie odcinki takie po prostu ze spotów. Was o to prosiłem pod filmikiem z enduro. No ale lecimy tutaj właśnie po e, nasz rowerek i e, zaraz jedziemy, no. Dobra, więc już jesteśmy niedaleko. E, no mówiłem już wam plan na dziś, czy nie mówiłem? Dobra, nieważne. Nie mówiłem wam dzisiaj jeszcze plan na dziś. A więc plan na dziś to poskakać przede wszystkim. No i oczywiście e, coś pewnie pobudujemy. Więc widzimy się zaraz na hopach po prostu, nie? Stasiu, przywitaj się z widzami.
Witam, witam. Jestem...
Mogę cię wrzucić twoją twarz?
No możesz, nie mam problemu.
No i Sigma. Mati, przywitaj się z widzami. No i... No i...
Ja nie chcę, Boże, ej,
<laughs> Trudno, będę, będę. Trudno, będę pipkował.
Znaczy, ty kurczaku!
No. Niestety. O! E, więc widzowie, wydarzyła się bardzo fajna sytuacja. Tam pokażę. Wentyl mi się zepsuł. Coś mi pękło i... No więc raczej już sobie się nie poskaczemy, więc tylko ponagrywamy. No nie wiem, jak to zrobię. Pewnie będę szedł, no. Trudno. <laughs> Siema.
Dudusiowi rąbła dętka. A więc teraz ja latam. I jest wszystko będą, panowie. Rowerek Michała. Michałek pracuje z nowym członkiem ekipy Noxim. Duduś nagrywa z lądowania. No co? Lecimy.
Więc widzowie, no ja już tutaj się nie poskaczę, ale chłopaki tutaj latają.
Ale na razie układam sobie.
Jak tam praca? Ej, family friendly, kurwa! O kur... Znaczy family friendly oczywiście ja nie przeknąłem, powiedziałem o kurczę. Coś mózguje. Coś próbuję ogarnąć. Działanie podróbek AirPodsów.
Jakiego?
What tabletop?
Idę z mamą do lasu na grzyby. Patrzę na stopy, widzę grzyby. Czemu na moim suficie są grzyby? Wiciusra do kibla i widzi grzyby.
Leć. O kur...
Miałem sobie jakiegoś trika umiem.
Jak on to robi?
Bardziej... Witam.
Skaczesz?
Nie wiem, no może polecę.
Ale clean! Znaczy clean! Nie, ja jednak jestem ułomny.
Patrz na ten okaz. Ja mu kupiłem jedzenie, a on mnie nie chce dać. Daj dziaba.
Nie.
Daj dziaba.
Nie.
Kupiłem ci to.
Nie dam ci.
A ja ci to kupiłem.
Nie, tobie też nie dam.
Kupiłem.
A mi wisisz jeszcze cztery dychy.
Chuj.
Kurwa, kable tu są nawet.
Nic.
Jak kable?
No. Już możesz do dziewiętnastej?
Nie wiem. Jezu, boję się tego table. Ale się...
Śmierdzę, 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 śmierdzę.